Stefan Kuryłowicz, wybitny architekt, jeden z pierwszych, którzy umieli odnaleźć się w warunkach polskiej gospodarki rynkowej. Podziwiany za swą twórczą śmiałość i odwagę. Potrafił przełamywać siermiężne trendy zżerające polską architekturę.
Buduje się mnóstwo, prawda? Jest ogromna ilość domów i kubatur. Natomiast na miano architektury zasługuje tylko pewna część, pewien procent i to jest stosunkowo nieduży.
W Warszawie pozostawił po sobie kilka imponujących budowli. Wzbudzały różne komentarze nieprzygotowanych do takich widoków mieszkańców stolicy. Ale, jak mawiał, architektura zaczyna się wtedy, gdy budynek wywołuje jakąś reakcję. Jego budynki wywoływały.
No, pierwszą zrealizowaną kubaturą był sam kiosk z kiełbaskami, a swego czasu, znaczy w Toronto zaprojektowałem budę dla psa. Także nie ma tematu, którego nie mógłby być pretekstem do zrobienia architektury.
Mimo ogromu pracy nie rezygnował z zajęć ze studentami. Na Politechnice Warszawskiej uczył ich wrażliwości na sztukę, bo za taką uważał architekturę. Mawiał:
Że jeden używa cegieł, tam kamienia, cementu i to jest budownictwo. Ono woła o talent.
w tajemnicy przed rodziną zrobił licencję pilota. Lotnictwo było jego drugą pasją. Jak się okazało, zabójczą. Zginął w katastrofie, lecąc z przyjaciółmi do Hiszpanii. Stefan Kuryłowicz miał 62 lata. Roman Opałka, jeden z najbardziej cenionych na świecie polskich twórców. Początkowo, tuż po studiach u Władysława Strzemińskiego w Łodzi, malował martwe natury, pejzaże, portrety. Ale ten okres swej twórczości wspominał niechętnie. Zafascynował go upływ czasu. To jemu poświęcił całe swe dojrzałe życie. I to ten projekt przyniósł mu uznanie i sławę. Nazwał go Opałka od jednego do nieskończoności. Malował kolejne liczby, nagrywając przy tym cały proces odliczania na magnetofonową taśmę. Ekstrawagancja? A jednak zafascynowała krytyków sztuki.
47 tysięcy.
Manifestuje to, co jest czasem. To jest czasem nieodwracalnym.
Mawiał, moja idea jest prosta jak życie. Rozwija się od narodzin do śmierci. Ostatnia liczba, którą kiedyś namaluję, będzie oznaczać kres mego istnienia.
Nie ma artystów niezarozumiałych, dlatego że jeżeli się jest skromnym, to się nie jest artystą.
Do takiego wniosku doszedł, tworząc we Francji, do której wyjechał jeszcze w latach 70. I chyba miał rację, bo świat szybko docenił jego artystyczne wizje. Choć zdarzyło się, że na wystawie w Budapeszcie ktoś napluł na jego pracę. Tak skrajne emocje budził Roman Opałka. Zmarł podczas wakacji we Włoszech. Miał 80 lat. Jerzy Nowosielski malował, rysował, tworzył scenografię. Był jednym z najwybitniejszych polskich artystów współczesnych. Mawiał, malarstwo to moje prywatne misteria. Ja sobie stwarzam rzeczywistość, o której marzę. Znany był przede wszystkim ze swych prac o tematyce religijnej związanej z prawosławiem. Tworzył malowidła ścienne, ikonostasy, polichromie, które zdobią cerkwie w Białymstoku, Jeleniej Górze, w Krakowie czy Warszawie. Stale powracającym tematem prac Nowosielskiego były kobiety, bo, jak twierdził, akt i cerkiew są do siebie podobne. Kształty barokowych kopuł przypominają kształt kobiecego ciała. Jerzy Nowosielski miał 88 lat. Popatrzmy na te palce. Tak z klawiaturą rozprawiała się Regina Smendzianka. A to już jej interpretacja Chopina. Nagrała płyty ze wszystkimi jego utworami. I zdobyła to, co w życiu pianistki najbardziej wartościowe – nagrodę w konkursie chopinowskim. Tak przed laty rozpoczynała swe artystyczne życie. Bogate w nagrody i zachwyty nad nieprzeciętnym talentem. Naukę gry rozpoczęła bardzo wcześnie, niczym Chopin. Miała wtedy zaledwie 4 lata. Pasmo wyrzeczeń przyniosło doskonałe rezultaty. Zagrała w 50 krajach całego świata. Wykładała na Akademii Muzycznej w Warszawie. Wychowała 70 pianistów.
Tak, tylko bez zwolnienia. Bez zwolnienia, bo orkiestra nie będzie wiedziała. Oni muszą wejść, prawda, w ten. Proszę.
W porządku, tak, dobrze.
Wydała książkę Jak grać Chopina. Próba odpowiedzi. Została odznaczona wieloma medalami. Otrzymała wiele nagród. Senat Akademii Muzycznej w Warszawie nadał jej tytuł doktora honoris causa.
Nie ukrywam, że jestem głęboko wzruszona tym uhonorowaniem. Szczególnie dlatego, że ono pochodzi ze strony mojej akademii.
Regina Smendzianka miała 87 lat.